Syn Violetty Villas Krzysztof Gospodarek wytoczyl gminie Lewin proces o działania godzace w wizerunek matki. Violetta Villas to najbardziej znana mieszkanka Lewina Klodzkiego. Władze malego miasteczka na Dolnym Śląsku nie tak dawno odrestaurowali z pieniędzy unijnych stara kamienicę i urządzili w niej dom kultury z sala kinowa, biblioteka oraz Izba Pamięci Violetty Villas. Znalazły tu miejsce pamiątki po gwieździe, głównie zdjęcia przekazane przez bliskich czy płyty winylowe z muzyka artystki. Można tutaj oglądać repliki sukni, jakie nosiła Villas na scenie. Krzysztof Gospodarek, syn Violetty Villas, jest zbulwersowany tym, co prezentuje Izba Pamięci Violetty Villas. W rozmowie z Super Expressem określił wystawę pokazana w Izbie Pamięci jako tandeta. Ja, jako osoba, która zastrzegła jej imię i pseudonim w urzędzie patentowym, nie wyraziłem zgody na to miejsce z prostego powodu, uważam, że moja mamę można upamiętnić z większa klasa i w inny sposób. Tu nie chodzi o pieniądze, tylko o szacunek. Już dawno ogłosiłem, że jestem gotów na ten cel przeznaczyć nasz rodzinny dom w Lewinie. Ale ani władze samorządowe, ani inne nic w tej sprawie nie zrobili, pomstuję w Super Expressie Gospodarek. Syn artystki ma między innymi sporo uwag co do jakości prezentowanych w izbie eksponatów. Tylko jedna suknia przypomina tę od Diora, reszta to jakiś żart. Mówi ze złością. Krzysztof Gospodarek chce walczyć o dobre imię matki. Uważa, że upamiętniono ja niegodnie. Dodatkowo gmina chce postawić także pomnik Villas w mieście. Niczego niestety nie uzgodniono z jej synem. Mężczyzna nie widział żadnych planów pomnika. Jak donosi Super Express, syn artystki zdecydował się wytoczyć gminie Lewin Klodzki proces sądowy o bezprawne wykorzystywanie prywatnych zbiorów rodzinnych i działania godzace w wizerunek Villas. Krzysztof Gospodarek miał nadzieję, że w domu, który zamieszkiwała jego matka, uda się zorganizować muzeum artystki. Niestety nie stać go na wyremontowanie starej willi. Dodatkowo walka o dom z opiekunka Elżbieta B. Przecinek, która została skazana za znęcanie się nad diwa, okazała się zbyt wyczerpująca. Krzysztof Gospodarek cierpi, bo był z tym miejscem blisko związany. Pomysł Meza, by zrobić tam dom pamięci, wciąż w nim jest i w nim się tli. Wciąż są tam resztki uratowanych pamiątek. Niestety wiele rzeczy zostało zdewastowanych i skradzionych. Przez lata mas nie mógł tam wejść.
A w środku urzędowalo straszne towarzystwo, które robiło, co chciało. By zdobyć środki z zewnątrz, musielibyśmy założyć fundację lub stowarzyszenie. Nawet myśleliśmy o tym, ale każdy, kto się pojawiał, zakładał tylko, wyszarpniecie z tego Bóg wie jakich pieniędzy. A do tego trzeba przede wszystkim serca, cierpliwości, no i ciężkiej pracy. Więc na razie wszystko stoi w miejscu, mówiła dla Faktu synowa Violetty Villas. Violetta Villas to legenda polskiej sceny. Była artystka estradowa, aktorka, kompozytorka i śpiewaczka obdarzona niezwykłym głosem, sopran koloraturowy o rozszerzonej skali. Mówiono też, że miała słuch absolutny. Uchodziła za symbol seksu. Wydała osiem albumów studyjnych, jeden koncertowy, osiem mini-albumów oraz dwadzieścia siedem singli. Piosenki dla Villas komponowali tak znani jak na przykład Władysław Szpilman, Bogusław Klimczuk, Zbigniew Ciechan czy Wojciech Kilar. Robiła karierę w Paryżu, Melbourne i wielu miastach w Stanach Zjednoczonych. Występowała między innymi z Frankiem Sinatra, Paulem Anka, Charlesem Aznavourem, Eartha Kitt, Deanem Martinem, Sammym Davisem. Do jej stylizacji dom mody Dior wydelegował swojego konsultanta, Patricka Valette. Do historii show biznesu przeszła rewia Casino de Paris, zaczynająca się od wjazdu Villas na scenę na białym koniu, którego z czasem wymieniono na auto marki Jaguar X K. Osiadła ostatecznie w rodzinnym Lewinie Klodzkim, gdzie zmarła piątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku roku w nędzy i opuszczeniu. Lekarze, prowadzący obdukcję jej wyniszczonego ciała, odkryli tyle chorób, między innymi nieleczone zapalenie płuc i złamana nogę oraz śladów przemocy, siniaków, obrzeków i miejsc po wyrwanych włosach, że początkowo mieli trudności z określeniem, które z tych licznych obrazem bezpośrednio przyczyniło się do śmierci. Sekcja zwłok ujawnila, że piosenkarka, oprócz tego, że była najwyraźniej ofiara przemocy, była także głodzona.